Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w sprawie placu zabaw, który jest położony tuż za mną, który podobno po kilkudziesięciu latach istnienia ma być zlikwidowany. Wywołało to oburzenie wśród mieszkańców Maciejkowic. Nie godzą się z tym mieszkańcy, dlatego też zgłosili się do nas do Rady Osiedla o, o wsparcie ich inicjatywy.
Mam tutaj petycję, są to podpisy ludzi, którzy są przeciwni likwidacji placu zabaw. Tu jest ponad sto podpisów, no więc myślę, śmiało można by było powiedzieć, że, że jest więcej ludzi, którzy, którzy jeszcze by się pod tym podpisali.
Jestem przeciwna, żeby to tutaj zlikwidowali. Ja tu mieszkam pięćdziesiąt lat, wychowałam swoje dzieci, wychowałam wnuki, będą prawnuki, będę je wychowywać.
Maciejkowice to jest taka jedna wielka rodzina. My się tutaj wszyscy znamy. I zlikwidowanie placu zabaw w miejscu, gdzie tych dzieci jest naprawdę dużo, gdzie ten plac zabaw naprawdę jest potrzebny i byłby bardzo dużą wartością dodaną, to jest naprawdę błąd.
Starczy zwykła, normalna huśtawka, piasku trochę, żeby dzieci się pobawili.
Dzieciaki mają teraz problem najbardziej z tym, że siedzą na tych telefonach komórkowych, a my im zamiast pomóc od nich odejść, bo mamy tutaj, mamy tutaj plac zabaw, to likwidujemy ten plac zabaw. A plac zabaw, który jest w obrębie szkoły podstawowej, jest dosyć ciekawy, ale matki z małymi dziećmi no nie mają szans wyjść po prostu z tym dzieckiem, gotując obiad, znają się wszystkie. Więc matka może dziecko zostawić w piaskownicy pod opieką swojej dobrej przyjaciółki, nastrugać kartofle tak zwane em, i zrobić po prostu obiad, a nie ma szans wyjść piętnaście dwadzieścia minut drogi w jedną stronę z małym dzieckiem, bo te maluchy nie poruszają się tak szybko.
No pan prezes nas był, powiedział, że nie może tu być placu zabaw. Powiedział, że wpłynęło pismo, które mówi o tym, że muszą ten plac zabaw zlikwidować, że jakaś jedna starsza pani nie zgadza się na to, jedna czy dwie, już nie pamiętam, nie zgadza się na to, żeby ten plac był tutaj w okolicy.
Ja dostałem informację, że jakieś starsze panie nie zgadzają się na ten plac zabaw.
Są dwie osoby, które się sprzeciwiają i te dwie osoby decydują praktycznie o tym, gdzie docelowo mają bawić się nasze dzieci, o tym, że mamy tu zlikwidować plac zabaw i co mamy potem z tymi dziećmi zrobić, gdzie one się mają bawić.
Bzdurą jedną wielką jest to, co na Facebooku zamieściły panie, że tylko dwie lokatorki zwróciły się z takim pismem, ponieważ jak pan rzuci okiem na pismo, które ja tutaj mam, tych osób jest zdecydowanie więcej. To są, są, to są osoby, które są współwłaścicielami tego terenu i to one mają prawo decydować o tym, co na tym terenie będzie się znajdowało, a co nie. Poza tym to one ponosiły przez lata koszty, tylko i wyłącznie one. Ponosiły koszty związane z utrzymaniem, eksploatacją, e, przeglądami tychże właśnie nieruchomości, e, tychże właśnie urządzeń. Zwrócili się z takim pismem, my to pismo rozważyliśmy. E, powiem tak, po rozmowie z lokatorami Z szeregiem osób, które, które, które zamieszkują właśnie tamten teren, przemawiały argumenty jednoznaczne. Naprawa takiego placu zabaw to koszt trzech, czterech, pięciu tysięcy rocznie, rocznie, plus przegląd tego placu zabaw wynoszący około pięciuset złotych. Dlatego też jeżeli tym ludziom się wyjaśniło, że tak sytuacja wygląda, no to, no to jest zrozumiałe. Dla mnie ten argument jest jak najbardziej zasadny i nie ma możliwości, żeby te finanse przenieść na inne, ponieważ prawo tego, no nie ma możliwości prawnych tego. Nie mnie oceniać intencje, czy to jest słuszne, czy to nie jest słuszne, natomiast fakt jest jeden, ci ludzie muszą ponosić koszty tego. Ja rozmawiałem w ubiegłym tygodniu z prezydentem Michalikiem na ten temat. Powiedzieliśmy tak, że zrobimy, żeby wilk był syty i owca cała. To miasto będzie szukało tego terenu tak, żeby po prostu można było wziąć i te urządzenia tam przenieść, a my te urządzenia możemy przekazać.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?
Czy mieszkańcy tej części Maciejkowic mogą liczyć na pomyślne dla nich zakończenie sporu? Jak potwierdził nam Marcin Michalik, wiceprezydent Chorzowa, temat jest miastu znany i o tym, jakie udało się wypracować rozwiązanie w tej kwestii, dowiemy się wkrótce.